Dzień dobry.
Witamy Państwa.
Izabela Mazurek, Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Niedrzwicy Dużej.
Andrzej Pastuszak, dyrektor Szkoły Podstawowej w Niedrzwicy Dużej.
Bardzo miło nam. Za chwilę będziemy mieli tę okazję przedstawić wyniki konkursu Młodzi Patrioci dwa tysiące dwadzieścia jeden. Konkurs został objęty patronatem
Kuratorium Oświaty w Lublinie, pani kurator Teresy Misiuk i również honorowy patronat objął wójt gminy Niedrzwica Duża, pan Ryszard Golec.
Konkurs odbył się w następujących kategoriach. Klasy jeden trzy był to konkurs plastyczny. Klasy cztery sześć oraz siedem osiem konkurs muzyczny.
Wyniki w części plastycznej, w której startowały klasy jeden trzy, yy, przedstawiają się następująco. Pierwsze miejsce Hanna Selegrat ze Szkoły Podstawowej w Czółnach. Drugie miejsce Dorota Wałachowska ze Szkoły Podstawowej w Niedrzwicy Dużej. Trzecie miejsce Cezary Zięba ze Szkoły Podstawowej w Czółnach. Jury przyznało wyróżnienia następującym uczniom: Dorota Socha, Maja Zdeb, Amelia Celej, Magdalena Rachwał. Są to uczenni, uczniowie ze Szkoły Podstawowej w Niedrzwicy Dużej oraz Oliwia Jurzyńska ze Szkoły Podstawowej w Czółnach.
W kategorii muzycznej uczniowie klas cztery sześć pierwsze miejsce Stanisław Mituła ze Szkoły Podstawowej w Bychawie. Drugie miejsce Maja Mazurek ze Szkoły Podstawowej numer trzy w Lublinie. Trzecie miejsce ex aequo Zuzanna Kloc ze Szkoły Podstawowej w Niedrzwicy Dużej oraz Daria Sak ze Szkoły Podstawowej w Bychawie. Przyznano również wyróżnienia dla Julii Woźniak z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Łuszczowie, Jakuba Bodysa z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Łuszczowie oraz Amelii Resztak ze Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery w Lublinie oraz Michalinie Walkiewicz ze Szkoły Podstawowej w Mariance. Kategoria duet. Pierwsze miejsce Malwina Mróz i Wiktoria Pruchnicka ze Szkoły Podstawowej w Niedrzwicy Dużej. Drugie miejsce Tymoteusz i Rozalia Misiura z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Świdniku Małym.
Wśród klas siedem osiem w kategorii solo drugie miejsce ex aequo dla Marii Wałachowskiej oraz Zuzanny Gajor ze Szkoły Podstawowej w Niedrzwicy Dużej. W kategorii duet lub zespół wokalny przyznano pierwsze miejsce dla zespołu wokalno-instrumentalnego Dominika Puchała, Dominika Wróblewska, Weronika Maciejka ze Szkoły Podstawowej numer jeden w Bełżycach.
W tej kategorii jury przyznało specjalne wyróżnienie dla skrzypaczek.
Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim uczestnikom konkursu i składamy gratulacje laureatom.
Bardzo cieszy nas fakt, że tak wielu artystów wzięło udział w obydwu kategoriach, w plastycznym i muzycznym konkursie. Poziom był naprawdę bardzo wysoki i to, że chcieliście swoją pracą się i swoimi talentami podzielić ze wszystkimi, nas bardzo cieszy. To jest piękna postawa patriotyczna. Naprawdę kłaniamy się nisko przed tak wysokim poziomem i gratulujemy wszystkim laureatom. Mamy nadzieję, że spotkamy się z Wami, jak również z innymi chętnymi, którzy może za rok przystąpią do konkursu. Serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.